Tak wygląda. Dobra. Wciskaj. Naciskaj, pomagaj mi.
Nie, to ty idź. I szybko. No ale
Dobra. Dobra, nagram jeszcze, nagram przez okno. Dobra. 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 Tak wygląda. Jeszcze 60 sekund. Jeszcze 60 sekund. Dobra. To jeszcze 45 sekund. Dobra. Ciekawe. Jeszcze 15 sekund. Jeszcze.
Dobra,
Ale to nagram teraz przez okno. Jak ci tu?
Idziemy, bo tu.
No ja nagram. Ja nagram, jak będzie mówić.
Robert, mówiłeś, że jak powiem, że idziemy, to idziemy. To nie
Dobra. Ja już. Nie! Dobra, już idę. Dobra, nagram przez szybę. Tak wygląda, ciekawe. Ale to furchać. A czy będzie używana?
Robert, chodź w tej chwili już tutaj.
A czy będzie używana?
Nie wiem, wyłącz już to nagrywanie.